Ogłoszenie publiczne mamy dzisiaj 28 październik 2025. Ostateczne przypomnienie przejęcia pełnego mienia stałego i ruchomego firmy Państwowe Gospodarstwo Leśne, Lasy Państwowe, NIP 525 15 54 678 i wszystkich podległych firm i spółek, takich jak RDLP i nadleśnictwa na całej strukturze Polski przez Fundusz Terra OPPT 1776 dla wszystkich projektów Terra OPPT 1776, w tym projektu Szkoła Życia, wraz z postanowieniem Trybunału w życie chwili ogłoszenia. Postanowienie Naczelnej Administracji Ziemi Lechickiej i Trybunału Ziemian OPPT 1776. Wszyscy rdzenni rodowici używający przepustek uniwersalnych OPPT 1776 w każdej gminie na całej strukturze Polski mają przedpłacone w pełni wszystkie dobrodziejstwa lasu z Funduszu Terra OPPT 1776 zgodnie z ich wolą i słowem bezwarunkowo. 2. Każda firma leśna, bez względu na stopień hierarchii i stanowisko, wywożąca, handlująca bądź sprzeniewierzająca dobrodziejstwa lasu w każdej gminie na całej strukturze Polski odpowiada indywidualnie i zgodnie z cennikiem. 1 metr bieżący drewna 1111 zł przelewem natychmiastowym z indywidualnych kont binarnych firm leśnik na konto Funduszu Terra OPPT 1776 w życie chwili ogłoszenia. Z wdzięcznością komandorowie Ziemi Lechickiej Natalia Jagoda Pojawa i Przemysław Antoni Piotr Pojawa. Wdzięcznością i w pokorze serca Jam jest.